Teraz pan ogląda przedmioty. Tam są kluski. Tam jest kuchenka do gotowania klusek. Można panu zaproponować.
Wykluczone.
Ha, to nawet lepiej. Zimne kluski bardzo trudno jest rozdzielić. Strasznie się lepią, a kroić nożem jest niekulturalnie. Trzeba brać palcami, jak się chce rozlepić taki pozlepiany kłąb. <laughs> A? E?
Nie, nie, nie. Dziękuję. Może mógłbym się jeszcze raz krótko przedstawić.
Nie, nie opłaca się podgrzewać. Mm.
Kuchenki nie stawia się...
Teraz jest już za późno. Nawet gdyby w końcu nabrał pan jednak ochoty.
Bądź co bądź, ale naprawdę kuchenki nie stawia się na fortepianie.
Mm, Luiza gra jeszcze od czasu do czasu. Mm, to jakiegoś walca, mm, to co innego.
Nawet jeśli... Luiza to pana siostra, tak?
Mm, tak. Badaczka małp.
Ale... Mieszka pan tu na górze tylko z siostrą?
Mm.
W budynku od podwórza jest sześć innych pomieszczeń.
Mm, możliwe.
Jest.
Ostatniego pokoju nigdy nie używaliśmy. A, a w dwóch innych sufit przecieka.
Aha.
Trzeba było z nich w końcu zrezygnować.
Zrezygnować?
A kto by zniósł ten wieczny hałas? He? Kiedy panu krople chlupią do podstawionych wiader? Cztery wiadra podstawialiśmy, głównie wokół foteli. Dywan z czasem tak nasiąkł, że nad podłogą unosiła się warstwa mgły. No i co chwila krótkie spięcie.
Siedziało się tam jak bezksiężycową noc na szkockich bagnach. O kuchni to nawet nie ma co mówić. Jakie, jakie, jakie teraz mają wspaniałe kuchnie, powtarza ciągle moja siostra, badaczka mm, małpa.
Tak, tak, to prawda. Wie pan, no chciałbym się od razu przejść może po tych pomieszczeniach.
Mm, to jest niestety niemożliwe, młody człowieku.
Chcę się zorientować, tylko zorientować. Dlatego muszę się domagać, żeby mnie pan tam wpuścił.
A, domagać się pan może, oczywiście.
No to, no to chodźmy.
Bardzo dawno tam nie byłem!
To żaden argument.
Całe lata.
Niech się pan nie obawia, już ja się tam dostanę.
Energiczny pan jest. To jest ważne.
Wyjaśnię panu krótko, co ja tu zamierzam zrobić. Zakładam, że to pana interesuje.
Tak!
Otóż, panie Pawle, chcę odnowić ten budynek. To całkowicie zniszczony, jak widzę. Od góry do dołu. Wszystko na wysoki połysk. Wszystko! Znaczy, proszę zobaczyć. Mam tu zaraz akt notarialny. E, zainwestuję w to razem z moim wspólnikiem. Tak. Proszę, proszę. On naturalnie chce wcześniej sobie wszystko dokładnie obejrzeć, zanim włoży w to swoje pieniądze. E, dlatego właśnie pan Schwarzberg niedługo tu przyjdzie. Najpierw trzeba będzie wymierzyć cały ten dom i sporządzić nowe plany, bo starych nie udało się odnaleźć.
No, no,
Tak jak pan ma tutaj na tej karcie.
ale, a, ale to pan zadaje sobie naprawdę dużo trudu.
Tak, no.
To doprawdy, <laughs> to doprawdy zdumiewające, ile pan dla nas chce zrobić.
Bardzo mi miło, że
Ale my tego wcale nie oczekujemy, chłopcze.